Witam serdecznie wszystkich słuchaczy w piątek trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tytuł dzisiejszego nagrania <clears throat> będzie Miażdżące katolików pytanie. Od dłuższego czasu przyglądam się tutaj, e, właśnie dyskusjom, e, zawartych w komentarzach między protestantami a katolikami, gdzie po prostu protestanci używają argumentów takich, żeby pokazać, że tak zwana sukcesja apostolska, czyli, y, to całe papiestwo, ponoć rzekomo pochodzi bezpośrednio od apostoła Piotra, czyli ten urząd papieski rzekomo jest przekazywany od samego apostoła Piotra. No i argumenty padają różne. Katolicy tutaj w jakiś sposób udaje im się, e, tą sukcesję obronić, chociaż nie do końca. Ja teraz to nie będę tutaj teraz wnikał i omawiał tej sukcesji apostolskiej, jednakże osoba <clears throat> właśnie taka jak ja, która rzeczywiście szuka prawdy, będzie zadawać proste pytania, bo wiemy, że prawda jest prosta. Bóg, y, po prostu powiedział wyraźnie, tak, y, do Jana Chrzciciela, że ma prostować drogi pańskie. I wszyscy, którzy szukają prawdy, właśnie będą prostować drogi pańskie, te drogi, które cały czas, no niestety, diabeł wykrzywia. Więc pytania są proste. I te właśnie proste pytania, które wywodzą się z prawdy, która jest w nas, no po prostu ludzi, którzy niestety są przeciwnikami prawdy, no będą tą prawdę starać się wykrzywić na różne sposoby, co będzie ewidentne właśnie teraz w tych komentarzach. Więc zobaczcie sami, przejdziemy do komentarzy, właśnie do tego komentarza, który jest, jest bardzo niewygodny i no, rozkłada na łopatki katolików, ich niestety bezsilność w odpowiedzi na moje bardzo proste pytanie, no, będzie tutaj teraz widoczne w tych komentarzach. Zobaczmy. Więc pod e, przedostatnim nagraniem Alberta, gdzie zadałem pytanie Albertowi, na które no niestety Albert nie odpowiedział. No nie odpowiedział na moje tak bardzo proste pytanie. Podjęli próby tutaj katoliccy komentatorzy, podjęli próby oczywiście odpowiedzenia na to pytanie, ale oczywiście no to tak jak mówi Albert, no tak odpowiadali, że nie odpowiadali, no po prostu lanie wody. Przyjrzyjmy się tym odpowiedziom. Moje pytanie było bardzo proste, zobaczcie.
Napisałem do Alberta tak. Witam Albert, kiedy zrobisz nagranie, w którym wykażesz, że apostołowie budowali ołtarze? Pójdę Ci, Albercik, na rękę, możesz to wykazać na podstawie waszej tradycji. No ja uważam, że pytanie jest bardzo proste, skoro katolicy twierdzą, tak jak Kościół katolicki, rzymskokatolicki naucza, że przekazują tradycję apostolską, prawda? No to skoro przekazują tradycję i naukę apostołów, jak to sobie zastrzega Kościół katolicki, no to pytanie jest jak najbardziej uzasadnione, prawda? Bardzo proste pytanie. Widząc, że w Kościele rzymskokatolickim są kapłani, czego ja na przykład w Nowym Testamencie nie dostrzegam, gdzie apostołowie, którzy wysłani przez Jezusa Chrystusa, gdzie mieli czynić y, uczniami ludzi z narodów, w tym także y, pogan, prawda? Co znaczy czynić uczniami? Czynić uczniami to oznacza, że nauczyć takiego ucznia prawdy Bożej i ta prawda, żeby mogła być przekazywana z pokolenia na pokolenie, normalne, że taki uczeń w pewnym momencie staje się nauczycielem i potem przekazuje tą prawdę młodemu pokoleniu, które staje się uczniem. To młode pokolenie w pewnym momencie poznaje prawdę, staje się nauczycielem i przekazuje tą naukę dalszemu pokoleniowi, czyniąc ich uczniami. Uczeń w pewnym momencie staje się nauczycielem i tak dalej, i tak dalej. To jest nakaz Jezusa Chrystusa. Czyńcie uczniami, prawda? Wiemy, że każdy uczeń w pewnym momencie staje się nauczycielem, staje się mistrzem i wtedy przekazuje wiedzę kolejnym młodym pokoleniom, które są właśnie uczniami. To jest taki był nakaz Jezusa Chrystusa. Nigdzie nie ma w nakazie, że apostołowie mieli czynić ludzi kapłanami. Nigdzie Jezus nie nakazał apostołom, żeby podczas swojej misji budowali ołtarze i na tych ołtarzach składali swojego mistrza w ofierze, jak to właśnie ma miejsce dzisiaj w Kościele rzymskokatolickim, gdzie widzimy, że są ołtarze i na tym ołtarzu jest składany w ofierze Jezus Chrystus. Więc na moje pytanie zobaczmy, jakie będą padać odpowiedzi. Ja oczywiście teraz szybko będę przesuwał te odpowiedzi, wy sobie będziecie mogli robić klatkę stop i nie będę wszystkiego czytał, bo jest bardzo dużo tych komentarzy. Zatrzymamy się tylko później na ostatnim komentarzu, więc zaczynamy.
No i tutaj się wychylił Albercik. Zobaczcie, pamiętacie, jakie było postawione przeze mnie pytanie. Zobaczcie, z jakim podchwytliwym wyskakuje tutaj komentarzem Albert. No i, i taki człowiek jak Albert będzie nazywał innych ludzi od, od jakichś tam węży, którzy w jakiś sposób podchwytliwy zadają pytanie protestanci, podczas gdy postępują tak samo. Zobaczcie, no co to ma być? To ma być y, odpowiedź na moje pytanie. No i Albert tylko raz się wychylił z tym tutaj y, swoim komentarzem i zobaczycie, że już do końca komentarzy więcej się już nie będzie wychylał. Tutaj się cofnę, bo mam takie po prostu wrażenie, że Albert tak samo po prostu liczy na to, że ktoś za niego odpowie, prawda? Ktoś z katolików na pewno liczy tutaj na Artura Kądziołę, to jest normalne, który za niego zrobi dobrą robotę, prawda? No ale niestety Artur Kądzioła został pozamiatany tutaj, jak za chwilę sami zobaczycie. No i jako wychyla się Artur Kądzioła. Uwaga!
No oczywiście, że odpowiedziałem na to pytanie. Nie będę teraz przechodził do odpowiedzi, bo to było pod innym nagraniem u Alberta, ale odpowiedziałem. A typowe palenie głupa. To była oczywiście nieudolna próba zmiany tematu, tak samo przez Barbarę, jak i przez, no przede wszystkim przez Barbarę, tak samo przez Artura. Wiemy dobrze przecież, że jeśli są gdziekolwiek jakieś drewniane ołtarze, no to to jest naprawdę do antykwariatu, można ta, taką kaplicę e, <laughs> sprowadzić, prawda? Bo wszędzie są ołtarze, e, niestety, ale są z marmuru, z kamienia. Ja osobiście faktycznie chodząc za moich młodych lat do kościoła katolickiego, nigdy nie spotkałem się, żeby ksiądz w kościele e, odprawiał mszę przy drewnianym ołtarzu. No widzicie, Artur Kądzioła śmie, bo tak już powiem, śmie nazywać moje pytanie głupim pytaniem. Gdzie indziej napiszę, że idiotyczne pytanie. Jeśli to było głupie, idiotyczne pytanie, to powiem ci, Artur Kądzioła, bez obrazy, że sam jesteś głupi i idiota. <laughs> Zobaczcie na moje pytanie, z jakimi wersetami wyskakuje Artur Kądzioła. To jest typowe, zwodnicze, szatańskie manipulacje.
Ten Sławek jak katolik też, ni z, ni z gruszki, ni z pietruszki z tymi wersetami. Czy Artur teraz pisze, że nie kłamie. Wszyscy już komentatorzy, yy, jeśli chodzi tutaj o protestantów, zauważyli, włącznie ze mną, bo też to pisałem, że no niestety Artur, ale jesteś sprytnym manipulatorem, jeśli chodzi o dobieranie słów i interpretację Biblii, co właśnie ty czynisz, ty i Barbara i, i reszta z was, którzy sami interpretujecie właśnie na własną zgubę. No, Sławek jak katolik. Moje pytania nie mają sensu. No widzicie, Artur Kądzioła pisze, że moje pytanie nie jest ani proste, ani szczere, jest po prostu idiotyczne. Tak, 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 Artur. Tak samo idiotyczne jak ty. Z tym komentarzem, co piszesz. Okej, i tu się na chwilę zatrzymam. Końcówka komentarza Artura Kądzioły brzmi: to Kościół, który odrzuciłeś, został powołany do jej głoszenia i nikt inny.
Po pierwsze, to ja żadnego kościoła nie odrzuciłem, tak jak mówiłem, a po drugie, zauważyłem, że właśnie w tym kościele, który ty twierdzisz, że jako jedyny został powołany do głoszenia Ewangelii, tak, i nikt inny, no niestety ja zauważam dużo nauk, które po prostu nie mają nic wspólnego z Biblią. Problem w tym, że nie jestem jedyną osobą, nie jestem jedynym człowiekiem na tej ziemi, który dostrzega, no niestety, manipulacje i kłamstwa, które są zawarte w tych zwanych dogmatach i w tej całej tradycji Kościoła rzymskokatolickiego. Taka jest prawda. I to, że ja po prostu na światło dzienne wyławiam te manipulacje i kłamstwa, które ja dostrzegam i mam odwagę o nich mówić, bo są ludzie, którzy tych kłamstw nie dostrzegają, a są i tacy, którzy dostrzegają, ale po prostu o tym nie mówią. Ja po prostu to dostrzegam i mówię, prawda? I w tym, co robię, nie ma naprawdę nic złego, wręcz przeciwnie. Jest to bardzo pożyteczne i dobra praca, miła w oczach Stwórcy. No i tutaj już się pożegnałem praktycznie z Arturem, bo <laughs> nie ma sensu. Sami widzicie, jakie, jaką odpowiedź udzielił na moje pytanie, także no, ci, którzy znają już, jaka jest prowadzona, ci, którzy znają Artura, tak samo jak i innych tutaj komentatorów katolików, zdają sobie sprawę po prostu, jak potrafią manipulować te, też w sprytny sposób. Także taka dyskusja dalej nie ma sensu. No, jeśli ktoś mi odpowiada na moje pytanie, pierwszym z Koryntian dziesięć dwadzieścia jeden, okej. Ciao, ciao. A no i się Artur Kądzioła powtarza, no, że moje pytanie jest idiotyczne. Niesamowite. No i tutaj się włączył Marek Górny i tutaj sobie to przeczytamy troszkę. Zobaczcie teraz, co napisał Marek Górny.
Romanie, napominam ciebie, że źle uczysz niezgodnie z pismem. Coś takiego, no. Za to ty, co tutaj napisałeś, jest jak najbardziej zgodne z tym, czego naucza Kościół rzymskokatolicki, prawda? Ale nie z tym, czego tak naprawdę naucza Biblia. Okej, więc ja na ten komentarz Sławka odpisałem w ten sposób. I tu sobie przeczytamy. Zobaczcie. Marek Górny. Chyba przeoczyłem w listach Pawła ten bardzo ważny werset, w którym jest mowa, że Koryntianie mieli ołtarz do składania ofiar, bo tak im nakazał Paweł. Galaci tak samo, Efezjanie tak samo, Filipianie tak samo, Kolosanie tak samo, Tesaloniczanie też. Marku, podaj mi nazwy miejsc, w których te ołtarze zostały postawione przez tych nawróconych chrześcijan. Czekam. To było jedenaście, dziesięć godzin temu. Jeszcze nie widziałem, nie sprawdzałem. Zobaczmy, czy ktokolwiek odpisał na to pytanie. Zobaczmy. No niestety, brak, cisza. Poszli na dno wszyscy, zatopieni. Zatopieni. Nikt się już nie wychylił. Ani, ani się nie wychylił już yy, Albert, ani Artur Kądzioła, ani Barbara Homoncik, ani Grażyna Kasprzyk, ani Beata Bonin. No niestety te asy, <clears throat> asy kanału Alberta, protestantyzm to ignorancja. Odpowiedzi brak. Widzicie, odpowiedzi brak. Na bardzo proste pytania, zobaczcie, jeśli ktoś naprawdę w sercu pragnie miłować Jezusa Chrystusa, zadaje proste pytania, prawda, na których odpowiedzi brak. No tak bardzo proste pytania. Ale będą twierdzić, że Kościół rzymskokatolicki oczywiście głosi prawdę, tylko w Kościele rzymskokatolickim Albert mówi, że jest zawarta prawda, a na, na, na pytanie, które już zadałem pod innymi nagraniami, żeby pokazać mi, gdzie w Nowym Przymierzu apostołowie, którzy głosili Ewangelię i w wyniku głoszenia Ewangelii powstawały tak zwane, e, tak zwane zbory, tak zwane wspólnoty, Proszę mi pokazać, że te wspólnoty miały kapłanów i dzieliły się, tak jak to miejsce ma dzisiaj w Kościele rzymskokatolickim, że dzieliły się te wspólnoty na kastę kapłanów i kastę wierzących, czyli świeckich ludzi. Ja czegoś takiego ani w dziejach apostolskich, ani w listach apostolskich, czy w Ewangeliach, no nie widzę takiego podziału na kapłanów i świeckich. Nie zauważyłem, żeby gdziekolwiek osoby, które się nawracały i powstawały te wspólnoty, budowały jakikolwiek ołtarz, czy to z kamienia, czy z drewna i składały na tym, na tym stole ofiarniczym, prawda, Jezusa Chrystusa w ofierze, jak to ma miejsce dzisiaj w Kościele rzymskokatolickim, gdzie są budowane ołtarze w kościołach i tak jak powiedziałem, ja z drewna ołtarzu w Kościele katolickim jeszcze nie widziałem. Widzę cały czas z marmuru i z kamienia, na których to ołtarzach jest składany Jezus Chrystus, prawda? Są kapłani, jest sprawowany kult ofiarniczy, czego ja nawet cienia tego nie widzę w dziejach apostolskich, ani w listach apostolskich. Nie widzę, żeby apostołowie rozpoczęli to, co dzisiaj kontynuuje Kościół rzymskokatolicki, twierdząc, że jest to tradycja pochodząca od apostołów. No to jest po prostu zwykłe kłamstwo, które jest szerzone w Kościele rzymskokatolickim. Albert oczywiście zrobił nowe nagranie, ale na moje nagranie nie odpowiedział. Tak samo jak nie odpowiedział, zobaczcie. Tak samo jak i nie odpowiedział. Tak samo jak i nie odpowiedział. Nie odpowiedział. Oczywiście teraz tutaj będzie Cyrikasa wałkował. Ja na temat pastora Cyrikasa to już się trzy lata temu wypowiedziałem, że to też jest cwany lisek i, i bredzi, niezłe herezje, żeby tylko omamić ludzi, którzy w tej wspólnocie są i wyłudzić pieniądze, bo taka jest prawda. Zobaczcie, tutaj już kilka dni temu, będzie tydzień czasu temu, jak zadałem pytanie Albertowi, proszę bardzo. Mam prośbę, Albert, zrób nagranie, w którym podasz, których ojców Kościoła czytać, a których nie i nazwy ich napisanych dzieł. Kolejne bardzo proste pytanie, bo wiemy, że Albert i katolicy powołują się na tak zwanych ojców Kościoła, bo ten napisał to, tamten napisał to, prawda, wymieniają tutaj z nazwy tych ojców Kościoła, ale tak naprawdę to żaden nie chce nigdy podać źródeł, z których czerpie.
Bo robią to samo, co też i z Biblią. Biorą, co tutaj robi Artur Kądzioła, to samo. Biorą, biorąc jakiś werset, wyrywając go z kontekstu, to samo robią na podstawie pism ojców Kościoła, gdzie biorą sobie jakiś fragment, który im pasuje i no bo tu już ojcowie Kościoła nauczali o tym i o tym. Tyle tylko, że ci ojcowie Kościoła to w, jed, w jednym z ich pism, powiedzmy, Kościół się zgadzał, z innymi pismami się nie zgadzał. Na przykład daleko szukając, chwalą tutaj katolicy Orygenesa, no bo Orygenes dużo pisał na temat spożywania chleba i wina, co dzisiaj katolicy nazywają Eucharystią, więc twierdzą, że Orygenes nauczał o Eucharystii, czyli już w trzecim wieku, jak żył Orygenes, już w trzecim wieku była nauka o Eucharystii. Tyle tylko, że jakoś trzy wieki później Kościół rzymskokatolicki uznał Orygenesa za heretyka i większość jego nauk uznał za herezję. Więc no ja to jak to jest? Albo macie naprawdę ojców, którzy głosili naukę apostołów, albo macie ojców Kościoła, którzy no niby głosili, ale w tych ich naukach też były pełno nauk heretyckich i pełno błędów. No to jak to jest w takim razie? A ponoć oczywiście też wszyscy byli prowadzeni Duchem Świętym, prawda? Ci ojcowie Kościoła. To jak to jest odnośnie tego Orygenesa? I tak samo sobie właśnie robią, bo Albert zapomniał, że przecież jak się powołuje na ojców Kościoła, to tak naprawdę mamy tak zwanych ojców Kościoła wschodnu, wschodnich i zachodnich. Dlatego zadałem to pytanie, żeby Albert wreszcie wykazał, zrobił nagranie, których ojców trzeba się słuchać, tych wschodnich czy tych zachodnich, którzy i które dzieła, które napisali. Widzicie, minął ponad tydzień czasu, Albert na ten temat w ogóle nie robił nagrania. Oczywiście w komentarzu nawet nie odpowiedział na moje pytanie, co też nieładnie o nim świadczy. No ale zarzuca protestantom, że nie odpowiadają na pytania, które zadaje Albert w nagraniu, tylko że protestanci leją wodę. Ja Alberta już, tak jak sami widzicie, po raz enty przyłapałem na tym, że kiedy zadaję bardzo proste pytanie, ja, który po prostu jestem za głupi, jak powiedział Albert, żeby zrozumieć na przykład traktat de Montforta, no nie chcę powiedzieć, że nazwał mnie głupim względem zrozumienia dogmatów, które są w Kościele rzymskokatolickim, no ale można by to tak zaokrąglić. I taki właśnie człowiek głupi jak ja, kiedy zadaje takie proste pytania Albertowi, no Albert niestety nie potrafi odpowiedzieć na te pytania, tak?
No cóż, więc żeby nie przedłużać nagrania, nie przedłużać tego nagrania, to tyle w tym nagraniu i jak zawsze dziękuję wszystkim za uwagę.